Dzień dobry moi mili, z tej strony Weko, witam was w kolejnym materiale. Słuchajcie, co się okazało? Bardzo ciekawa rzecz. E, wstałem i wyskoczył mi artykuł e, na e, portalu Polskich Graczy, do którego was generalnie serdecznie zapraszam, bo tam bardzo dużo informacji można się dowiedzieć. Ale generalnie, co się okazało? Była tam, był tam artykuł, który mówił o tym, że mamy przeciek nowego bohatera. W sumie na początku stwierdziłem, że nie wiem, czy to może być legitne info, chociaż zazwyczaj tam legi- nielegitnego info nie było. Natomiast y, sam sobie poszperałem i znalazłem rzeczywiście post na Reddicie, że coś takiego się stało. I słuchajcie, przeciek dotyczy tego supporta, mm, o którym wiemy, że niedługo, niedługo wejdzie i to będzie support na zasadzie e, enchantowego, to się nazywa Enchantress Support, chyba coś takiego, i to będzie coś na zasadzie Nami. To już wam mówiłem w sumie wczoraj. I teraz o co chodzi? Generalnie chodzi o to, że pewien youtuber, no wam pokażę go, ten tutaj, e, Nastej Nest, nie wiem, nie wiem, nieważne, no ziomek robi w sumie no gameplaye, to niech robi. E, I co on zrobił? Stało się to, że przypadkiem, e, ale nie mogę się doszukać informacji, czy po prostu udostępnił filmik, czy udostępnił miniaturę. Z tego, co się doczytałem, udostępnił przypadkowo miniaturę. E, oczywiście wszystkie linki wam zostawię w opisie, żeby można było sobie to sprawdzić, poczytać i tak dalej. <clears throat> I zostawił taką miniaturę. Może ja tutaj to przybliżę. Yuumi Guide. E, czyli po pierwsze, wiemy, jak ten support będzie się nazywał, wiemy już, jak on będzie mniej więcej wyglądał. Słuchajcie, to będzie taki kot. E, no fajnie, będzie taka kolejna, kolejna Lulu. Zaraz sobie, słuchajcie, omówimy, e, jakie ona będzie miała umiejętności. Mniej więcej, zobaczymy, bo to jeszcze nie jest oficjalne info, więc zobaczymy. I generalnie, co jest ciekawe, e, ten youtuber, który, o którym, od którego wyszła ta informacja, był niedawno w, był niedawno w siedzibie Riot Games, moi drodzy. I co się okazało, że on tam podobno był po to, żeby nagrać sobie y, gameplay y, Yuumi, czyli ten Yuumi Guide, nie? Tutaj mamy nawet <coughs> zdjęcie z dwudziestego drugiego kwietnia przy tym sławnym Tibersie Jance. No, ja jeszcze wtedy nie wiedział, że, <laughs> że będzie odpowiedzialny za przeciek, dlatego się tak uśmiecha. No cóż, ale co jest ciekawe, moi drodzy, to jest chyba youtuber amerykański i co ciekawe, e, dowiedziałem się po tym moim materiale, co powinien zrobić Riot Games z tym programem partnerskim. Okazało się, że ci youtuberzy, przynajmniej tak się dowiedziałem, że część z tych youtuberów, którzy są w programie partnerskim, e, w Ameryce są zapraszani do Riot. Riot Games, zaproście mnie też, zaproście mnie do programu partnerskiego, zaproście mnie do siedziby, ja nie będę żadnych przecieków robił.
<laughs> Dobra, no dobra. W każdym razie, co tu jest jeszcze ciekawego e, w tym poście? E, no to wiemy, nie, że mm, mamy przeciek nowego czempiona i nowej ikonki. I teraz tak, mm, co jest ciekawe, w tym filmie, w którym było mówione o tym nowym supporcie, była pokazana książka i to był symbol, z tego co pamiętam, chyba nawet ikonka z tego jest, e, takiego enchantowego supporta. I co ciekawe, ta postać będzie jeździła na książce. Przynajmniej tak by, tak by się mogło wydawać, tak wskazuje jedna z jego umiejętności, czyli R K. No, czyli wiemy już, znaczy wcześniej już w sumie wiedzieliśmy, że to będzie po pierwsze Enchanter, czyli taki Namilulu, yy, i to będzie kot. I teraz tak, i teraz tak, ten support, nie wiadomo jeszcze do końca, e, widziałem informację, że ten support bardzo możliwe, teraz mamy patch dziewięć kropka osiem, e, natomiast widziałem informację, że ten pa, że ta postać, ten Yuumi, albo ta Yuumi, w sumie nie wiadomo, nie wiadomo, bo to, no nie wiem, ciężko powiedzieć, bo to kot takie słodkie, no chyba ona, tak mi się wydaje, <clears throat> wyjdzie w patchu dziewięć kropka dziesięć, więc prawdopodobnie, że jeszcze w kwietniu zobaczymy tą postać na P B. Bardzo możliwe. I teraz tak, moi drodzy, przejdźmy do tej drugiej części materiału, przepraszam, jeszcze jestem trochę chory. Znaczy drugiej części. Pomówmy sobie trochę na podstawie tej grafiki, co ta postać będzie robić, bo jeszcze w stu procentach nie wiemy, a możemy się po prostu domyślać. Teraz tak, moi drodzy, ciężko tutaj się domyślać, ale możecie też w sumie pisać, co wy myślicie o tym, bo <clears throat> mamy tylko jakby ikonki tych umiejętności. To Q, po pierwsze, ono wygląda trochę jak Q Rakana, czyli takie walnięcie, może powrót. To będzie, wydaje mi się, że to będzie umiejętność, która będzie służyła za poke, przynajmniej tak to wygląda. I też mam wrażenie, że to będzie taka Lulu z dashem trochę, ale zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Nie wiem, tak mi się wydaje, bo na dasha to nie wygląda, wygląda to po prostu jak jakiś pocisk, którym Yuumi będzie sobie strzelać. I teraz tak, to W, wydaje mi się, że po pierwsze, to będzie jakiś dash, w którym ona może doskakiwać do kogoś i prawdopodobnie, znaczy prawdopodobnie, strzelam, że może będzie dawała komuś tarczę, albo po prostu będzie to dash. Tylko nie wiemy, czy to będzie na przykład jeden dash, drugi dash, czy nie wiem, czy dziewięć dashy. Nie wiadomo. W każdym razie e, mamy umiejętność trzecią. Jako że jest to umiejętność taka zielona z serduszkami, zakładam, że może to być jakiś heal. I w ogóle tutaj nierówno na tej miniaturce, patrzcie. Tutaj to wyżej, to wyżej, to niżej. No nieładnie, nieładnie. Tutaj partnerstwo z Riotem, a tutaj krzywo, krzywo umiejętności. No nieładnie. <laughs> Nie no, w każdym razie, tak jak mówię, zielone serduszka, więc wygląda to po prostu jak jakaś umiejętność healująca i prawdopodobnie taka będzie, więc już wiemy, że to będzie kolejny Ardent support, e, support z Ardentem. Juhu! Świetna sprawa. <laughs> I teraz umiejętność. Ta umiejętność jest ciekawa, E, mamy książkę. Książkę, z której coś leci. I teraz tak, na pierwszy rzut oka wydawało mi się, że to może być coś na zasadzie ulta Ezreala albo ulta Barda. Tylko teraz tak. E, ulta Barda, nie będzie to ult Barda, coś na zasadzie takiej, nie wydaje mi się, bo musiał, zbyt podobne były te umiejętności, te super umiejętności. Natomiast support, który waliłby taką erkę jak Ezreal, nie wydaje mi się, tym bardziej wiemy, że to będzie Enchanter, mm, więc on nie będzie miał takich umiejętności, które mają mordować, tylko będzie miał, będzie miała w sumie chyba Yuumi, tak nawet brzmi jej imię, Yuumi ona, będzie miała raczej jakieś takie bardziej supportowe i wspierające umiejętności. Tylko teraz tak, bardzo możliwe, że to będzie w sumie jakiś cecek. To wygląda jak książka, jakieś, nie wiem, może jakiś stun obszarowy, może jakiś... E, może nie stun, obszar, stun obszarowy, albo może jakiś slow obszarowy, nie wiem. W każdym razie, powiem wam szczerze, tak zacząłem, w sumie teraz mi wpadło do głowy nawet to, e, że brakuje, um, gdzieś czytałem we wczorajszym materiale, jak mówiłem wam o tym Mordekaiserze, o Panteonie, o, <clears throat> o czym tam, o tym nowym A D Carry, który kiedyś będzie. A, i w sumie ciekawe, poczekajcie, bo to jest ciekawe, jak sobie wejdziesz na Eunę i na ten materiał, o którym wam mówiłem wczoraj, to szczerze, to jest trochę podobne do tego. Nie uważacie? Zobaczcie. Nie? Tak trochę, trochę podobne. Ale wiemy, że to nie dotyczy Yuumi, tylko, tylko A D Carry. Chyba że Yuumi to nie będzie ten support, ale raczej będzie. W każdym razie, ta, e, czytałem wasze komentarze i e, ktoś z was, nie pamiętam już kto dokładnie, napisał, że kiedy będzie w LoLu taka postać, która będzie zajmowała się tylko wzmocnieniem przeciwni- sojusznika. Ja wam odpowiem tak, takiej postaci nie będzie nigdy. Natomiast yy, to, co mi, tego, to, czego mi brakuje w lidze, to jest to, że brakuje takiego... Brakuje supporta z aurami i to już mówiłem. Co prawda ten support byłby prostszy w graniu niż Sona, natomiast e, czegoś takiego mi brakuje. E, była taka postać w docie. E, nie pamiętam teraz, kurczę. Wiem, że w pier- nie pamiętam, jak on w drugiej docie wygląda, ale w pierwszej docie e, to był jakiś arcymag, który jeździł na koniu. I on tam jakieś różne rzeczy robił i on tam miał od cholery aur. Nieważne. W każdym razie mówię to dlatego, że bardzo chciałbym, żeby ta umiejętność, ta super umiejętność Yuumi była aurą.
Bo myślę, że mogłoby to być fajne. Na przykład coś na zasadzie takiej, że rzucam, jak Trundle rzuca sobie E, że coś tam dostaje movement speeda i dostaje attack speed. I teraz jakby to gdzieś rzucić, twoi sojusznicy, twoja drużyna dostaje jakąś premię, czy to na przykład do regeneracji hapsów i na przykład do resistów, czy to jakieś inne tego typu rzeczy. I to mi się wydaje byłoby spoko, bo jedyne, jedyne aury, aury, które są chyba już, to jest chyba tylko Sona. W sumie nie, no jest taki, jest aura support, to jest Sona. No dobra, no dobra, to tutaj może trochę nie pomyślałem o tym. Natomiast nie ma takiej umiejętności, znaczy Sona, no tak naprawdę te aury to jest rzecz poboczna. Może dlatego o tym nie pomyślałem, bo tak naprawdę my myślimy o tym, żeby rzucać te skille, rzucać Q, rzucać W, rzucać E, rzucać R-kę, a nie o tym, żeby bazować na aurze i ją dobrze zmieniać. Tak mi się wydaje, chociaż nie wiem, jak tutaj dobrzy yy, gracze Sony uważają. Natomiast takie mam wrażenie, że przynajmniej jak ja gram Soną i jak wiem, ludzie grają Soną, to raczej się skupiają na tym, żeby nie, że aura jest tą twoją najważniejszą rzeczą, którą masz, tylko to jest taka rzecz poboczna, taki dodatek. I dlatego <clears throat> Soną gra się trochę inaczej niż ja tutaj myślę o tym, dlatego dobra, nie muszę się poprawiać. I właśnie chodzi o to, że fajnie by było, jakby to była jakaś taka e, jakaś umiejętność, którą gdzieś tam rzucasz, gdzieś tam rzucasz i, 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 i ona coś daje sojusznikom. Myślę, że to by było spoko. Słuchajcie, moi drodzy, dajcie znać, co wy myślicie o tym, e, jakie według was będą te umiejętności. I w sumie powiem wam szczerze, tak jak ta posta- te postacie dla dzieci pod kątem designu trochę mnie denerwują, tak powiem wam szczerze, ta Yuumi w miarę mi się podoba. E, ale może dlatego, że, <laughs> że to będzie w końcu kot, którego w lidze polubię, bo ja jestem ogólnie, jak był event koty psy, to ja całym sercem za kotami, Marlena za psami, była wojna w domu, wiecie, garnki leciały w ogóle, dostałem w łeb z kalendarza i w ogóle wszystko. <laughs> Natomiast e, to będzie kot, który, znaczy pewnie będzie mnie irytował, tak jak Lulu, ale pod kątem wyglądu nie wiem, czy będę się <laughs> potrafił na tą postać wściekać, tylko tu ma obroże, to tak, nie wiem, nie fajnie trochę. <laughs> Nie no, dobra. E, dajcie znać, moi drodzy, co sądzicie o tym. Kto już czeka na Yuumi, dajcie znać i jaką byście chcieli super umiejętność, bo te trzy, myślę, są w miarę mniej więcej, możemy się domyślać, o co chodzi, a z tą erką tak wydaje mi się, że nie za koniecznie. Także, moi drodzy, czekam na wasze komentarze, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się i do następnego.